Witam, chciałbym pokazać, jak rozpakować nową kamerę HD Hero 3+. Tak więc mamy tutaj kamerę. Zaczniemy od zdjęcia bocznych zabezpieczeń, którymi są taśmy. Jedna z prawej strony, druga z lewej strony kamery. Następnie wyjmujemy kamerę do góry. I w tej chwili mamy usunięty już pierwszy etap. Kolejnym etapem jest zdjęcie taśmy bocznej. Następnie możemy usunąć górną obudowę. Po usunięciu górnej obudowy otwieramy naszą kamerę. Musimy podnieść górną część. W tym wypadku, jak widać, już mi się troszeczkę naderwało. Staram się to zrobić jak najdelikatniej. Po otwarciu widzimy dwie gumowe zatyczki, które usuwamy. Następnie ściskamy z dwóch stron dwa wystające cypki plastikowe i dzięki temu możemy zdjąć pilot Wi-Fi. Zamykamy z powrotem. Tutaj jest nasz pilot Wi-Fi. Aby zdjąć pilot Wi-Fi z uchwytu, łapiemy z dołu palcem za plastikowy zatrzask i pociągając ją do góry usuwamy z uchwytu. Kolejnym etapem jest zdjęcie zabezpieczenia, które znajduje się w tym miejscu. Jest podpisane Remove. Aby to nastąpiło, odkręcamy boczną śrubkę. Po usunięciu bocznej śruby zdejmujemy to zabezpieczenie, po prostu je łapiąc palcami i wysuwając ze środka. Następnie z powrotem przykręcamy śrubę w swoje miejsce. Tak to wygląda. Ostatnim etapem, aby zdjąć kamerę, jest ściśnięcie dwóch plastikowych końcówek wystających z tyłu kamery i wypchnięcie jej do przodu. Nasza kamera jest już wyjęta. Teraz kolejnym etapem jest wyjęcie kamery z obudowy wodoodpornej. W tym celu odwracamy kamerę, łapiemy dwoma palcami przednią część zamknięcia, unosimy do góry.
Następnie otwieramy klapkę tylną i obracamy, żeby wypadła nam kamera. Tak wygląda kamera bez obudowy. Kolejnym krokiem jest otwarcie zaślepki z prawej strony w celu włożenia karty microSD. Ja osobiście kupiłem kartę Sony 32 GB z przepływem danych 40 MB na sekundę. Rekomendowana jest SanDiska 32 GB, no ale ja myślę, że ta się sprawdzi i będzie wszystko dobrze współgrało. Po włożeniu zamykamy zaślepkę i wyciągamy z pudełka baterię. Gdy otworzymy tą część pudełka, w środku znajdują się akcesoria, ładowarki, m.in. bateria, która teraz nam jest potrzebna. Jest ona zapakowana w folię. Otwieramy ją, wyjmujemy. Następnie obracamy do siebie tylną częścią kamery. Tutaj jest taki zatrzask. Odciągamy ten zatrzask w lewo i obracamy do góry nogami. W ten sposób nam od razu wypadnie zaślepka. Następnie wkładamy baterię. Mamy tutaj wgłębienia. W środku znajdują się blaszki. W ten sposób umieszczamy baterię, aby to do siebie przylegało. Tutaj jest taka tasiemka, która służy do wyciągania baterii. I można włożyć z powrotem. Zamykamy obudowę. I w tej chwili nasza kamera jest gotowa do użycia.